No i mam przyjemność przywitać w studium Dawida Łasuta, podróżnika i społecznika. Witam serdecznie.
Dzień dobry bardzo.
No właśnie, kilka słów o sobie, bo pierwszy raz się widzimy. Tak jak powiedziałem, podróżnik, społecznik. Co się pod tymi dwoma słowami kryje?
Drugi raz w waszym programie, pierwszy raz z tobą, bardzo mi sympatycznie. Ja jestem takim troszeczkę innym człowiekiem. Ja nawet tego nie oceniam. Dobrym czy złym, fajnym czy niefajnym. Bo jestem takim trochę coacho, tłumaczo, lektoro, społeczniko, dziennikarzo, aktywistą. Oprócz tego, że prowadzę sobie Centrum Języka Rosyjskiego i bardzo dobrze znam tą kulturę, to przede wszystkim interesują mnie projekty społeczne. To znaczy, tak jak zapraszam zawsze ludzi na te ogromne projekty społeczne, często bezpłatne, z ogromnymi tortami, z billboardami, z akcjami promocyjnymi tych wydarzeń, to często jak na ulicy sam rozdaję ulotki, bo ja, wiesz, najbardziej wierzę, że jak ludziom tak od serca dasz, naprawdę zapraszam, 2 miesiące nie śpię, nie? Udało się znaleźć, tak, to no wiesz, że jeżeli nic nie sprzedaję, to może no promocja, bo marketing...
Marketing bezpośredni to się nazywa. Nie, nie, promocja to też pod marketingiem się niestety kryje.
No dobrze, no to powiedzmy, że jest to ten marketing, to ludzie...
Nawet jak coś tak. No dobrze, ale teraz tak, powiedziałeś, że ciebie bardzo interesuje kultura wschodu, czyli od razu idąc tym tokiem myślenia Rosja, Ukraina, te dwa państwa wymieniam nieprzypadkowo, ponieważ wiadomo, że ostatnio cały czas w mediach są doniesienia z tych dwóch krajów i z tego, co tam się dzieje. I tobie to chyba też nie jest obce, inaczej, nie jest ci obojętne, co tam się dzieje, stąd wydarzenie, o którym chcemy porozmawiać, Wieczór Słowiański.
No właśnie tak ogólnie... Ja najpierw chciałem powiedzieć, bo ja mam w ogóle żonę, która jest Ukrainko, Polko, Rosjanką.
<laughs> Wszystko u ciebie jest wieloprzymiotnikowe, widzę.
Także ona, tak, to ona jest, tak, fantastyczna w ogóle kobieta, przepiękna i naprawdę dobry człowiek. No i tak słucham sobie tych doniesień medialnych, wiesz, i tak słucham i słucham i to nie mamy czasu i w ogóle szkoda gadać o polityce, ale jednym zdaniem to jest niesamowite, jak pozwalamy sobie wyprać mózg i na Ukrainie, i w Polsce, i w Rosji. Każdy ciągnie w swoją stronę, chodzi o gaz, sankcje, pieniądze, a ludzie się nakręcają, nienawidzą, nie lubią. I po to jest właśnie ten wieczór słowiański, żeby tacy normalni ludzie, którzy nie sprzedają gazu, nie chcą podbić Arktyki, czy nie chcą zabrać Ukrainy w swoją strefę wpływów, mogli się spotkać, porozmawiać. Jak normalni ludzie, Ukraińcy normalni, normalnie dogadują się z Rosjanami, większość z nich też sympatyzuje z kulturą rosyjską.
Ale Dawid,
Rosjanie normalni, normalnie dogadują się z Ukraińcami.
dobrze, to jest na poziomie społeczeństwa, ale zgodzisz się ze mną, że żyjemy w bardziej bądź mniej przestrzeganej demokracji i rządzący tak naprawdę kreują tę rzeczywistość.
Polacy...
I to, co się dzieje na tym wyższym szczeblu, To jest niepokojące, prawda?
Bardzo niepokojące i to z każdej ze stron.
No właśnie. I czy o tym też będziecie rozmawiać? No bo jak ci ludzie, nie o polityce, ale jak ci ludzie mają, no jest pewnie jakaś taka myśl, jakieś takie niebezpieczeństwo, takie, no, taka obawa przed agresją cały czas.
Nie będziemy, na Wieczorze Słowiańskim nie będziemy rozmawiać o polityce.
Czy nie ma tej no to co, chyba że nie ma w ogóle obaw przed rosyjskimi wojskami.
Przed kogo agresją? Wiesz, to jest tak, że o tym...
Ja mówię teraz o zwykłym społeczeństwie.
Tak, ja o tym robię serię wykładów i kwestia jest taka, że to jest tak złożony i skomplikowany temat, bo jeżeli by zapytać ludzi z granicy z Rosją, czy oni się cieszą, że mają tam wojska rosyjskie, to niestety, co jest szokujące dla 90% Polaków, naprawdę.
Ja bym się martwił, gdyby... Ja wiem.
Ludzie w Doniecku powiedzieliby, że to jest dla nich fantastyczne. Ludzie dalej w Kijowie powiedzieliby, że to jest niedopuszczalne, a ludzie we Lwowie wsiadliby na koń i pognaliby walczyć z okupantem.
No tak, ale... Czyli mamy tak jak w Polsce regiony, gdzie mieszkają ludzie o różnych poglądach, czy to jest...
To nie jest takie proste. To nie jest 0, 1. Nie jak w Polsce. Nie jak w Polsce. W Polsce mamy jednorodne państwo. Państwo, które ma praktycznie jeden naród, jedną nację. Ja się czuję Polakiem. Ja nie chcę być Niemcem, ja nie chcę być Rosjaninem, ja nie chcę być Ukraińcem.
Ja muszę wejść w słowo, bo teraz musimy krótką przerwę muzyczną zrobić, ale bardzo ciekawy, interesujący temat i za chwilę wrócimy oczywiście do tego sedna.
My o wieczorze, o wieczorze.
O wieczorze, właśnie. To za chwilę wrócimy do rozmowy z moim Państwa gościem, a teraz piosenka dla naszych telewizów i dla naszego gościa też.
Dziękuję ślicznie.
Teraz ze mną Dawid Łasut, podróżnik, społecznik. Rozmawiamy teraz o Wieczorze Słowiańskim, który już 18 grudnia, to jest czwartek, czyli jutro, w hotelu Park Inn Radisson w Krakowie o godzinie 18.
Zasadniczo tak.
Więcej informacji niestety nie odczytam, bo cały czas wyłącza mi się dzisiejszy scenariusz, ale no to może bardzo dobrze, bo możemy o tym porozmawiać. Odsuwając już te wszystkie konflikty, politykę już koniec, basta, nie mówimy o polityce, rozmawiajmy o tym, co się tam jutro będzie działo.
Właśnie tak chcę. To jest spotkanie wyjątkowe. Ukraińców, Polaków, Rosjan, Krakowian, Ślązaków. Z całego serca Państwa zapraszam.
Warto dodać, że wstęp wolny, od razu powiedzmy.
Wstęp zupełnie wolny. 200-kilogramowy tort. Niespodzianka. Ogromny szwedzki stół słowiańskich przysmaków. Występ aktorki Magdaleny Kozińskiej. Bardzo dynamiczna grupa Samokin Band. Licytacja charytatywna dla domu seniora na Grzegórzkach. Około 300 gości, a może być więcej, bo wstęp wolny, do czego zachęcam bardzo. I centrum, tak, centrum miasta Park Inn Radisson.
Pomieścicie wszystkich?
Będą też dzieciaki ze Śląska, ze szkoły podstawowej nr 3 w Bieruniu Nowym, mojej rodzimej szkoły.
Mhm. O proszę.
I będzie konkurs Jak apolitycznie widzą Wschód, rozwiązanie tego konkursu. Będzie fantastyczna atmosfera.
Będę chciał pokazać poprzez to spotkanie, że potrafimy się na poziomie ludzkim dogadać, że naszym zadaniem jako Polaków jest umiejętne prowadzenie dialogu międzykulturowego i międzyludzkiego i że potrafimy się dogadać i że to ma sens.
Dawid, powiedz, nieprzypadkowo wybraliście czas przedświąteczny na organizację tego typu imprezy?
No oczywiście, że nieprzypadkowo. Po pierwsze, ja co miesiąc robię jakieś wydarzenia ogromne w Krakowie. Na przykład były Andrzejki charytatywne, gdzie dla Towarzystwa Opieki, Krakowskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami zbieraliśmy pieniążki. Był bezpłatny pokaz filmów rosyjskich w kinie w tym roku. Był bal sympatyków rosyjskiego promujący normalność. Tu nikomu Putin nie płaci. W marcu w Sheratonie. Był na przykład wieczór słowiański rok temu. Co chwilę wycieczki non-profit na Ukrainę, do Kijowa, jak było można spokojnie latać, do Moskwy, do Petersburga. Dopiero co wróciłem z Dni Kultury Polskiej w Rosji, czyli promuję też mój kraj, bo uważam, że jestem umiarkowanym patriotą. Umiarkowanym. Dlaczego umiarkowanym? Bo nie uważam, że patriotyzm to jest hasło na sztandar. Wiesz, o co chodzi. Jestem patriotą, jestem fantastyczny, nie znoszę tam ruskich czy Ukraińców, jestem patriotą. Moi drodzy, patriotyzm to nie jest nienawiść. Patriotyzm to jest zachowanie balansu, dystansu i prowadzenie dialogu. Bo z tymi ruskimi, jak ich nazywamy, czy Ukraińcami, musimy żyć za jedną granicą.
Ja tak nie mówię.
Musimy żyć za jedną granicą. I temu służy ten wieczór. Tam nie będzie połowy słowa o polityce.
I bardzo dobrze, bo mamy dość już tej polityki.
Tam będzie...
My się nawet, widzisz, daliśmy się nawet w tym pierwszym spotkaniu, w tym pierwszym wejściu troszeczkę podejść tej fali, a teraz nie rozmawiamy o polityce.
Tak, tam będzie tort, tam będą dzieci. Ale to jest... Wiem, ale to jest ważne, żeby ludzie też rozumieli, że to jest trudne.
Można to podciągnąć pod wydarzenie kulturalne.
To jest wydarzenie kulturalne.
No i dobrze, i na tym zakończę naszą rozmowę, ponieważ już czas nas goni.
Ja jeszcze tylko chciałem zaprosić Państwa, bo znajdą Państwo informacje o tym wydarzeniu i innych moich projektach na fanpage'u moim Efektywny Rosyjski.
No i tam trzeba, proszę Państwa, szukać tej informacji. Oczywiście.
Efektywny Rosyjski, klikamy lubię to.
<laughs> No dobrze, udało się przemycić te informacje.
Ale no gdzieś muszą znaleźć.
Dokładnie. Wieczór Słowiański, przypominam, już jutro, w czwartek o godzinie 18 w Krakowie, w samym centrum.
Same centrum Krakowa to tylko 60 minut samochodzikiem. Przyjeżdżacie, dobrze się bawicie i uwierzcie mi, bezpłatnie nie do końca jeszcze umarło, bo tak usłyszałem na ulicach, jak rozdawałem ulotki.
<laughs> Dobrze. Z Katowic najlepiej jechać innym środkiem lokomocji, sam o tym wiem, ale już o tym nie będziemy rozmawiać, nie będziemy reklamować innych firm. Dawid Łasut, zapraszam na ten wieczór słowiański. Jest to podróżnik, społecznik i jeszcze, proszę Państwa, człowiek, który może długo, jeszcze długo mówić o kulturze Wschodu.
Jest o czym.
Jest o czym. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, wesołych świąt!